Witamy na kanale Stodoła na Swoim, na którym będziemy dokumentować budowę naszego domu. Jest to mała, nowoczesna stodoła, parterowy domek do stu trzydziestu pięciu metrów kwadratowych, niskoenergetyczny, z dużymi przeszkleniami. Na kanale będziemy pokazywać relacje z budowy, technologię, w jakim, w jakiej budujemy, różne projekty, inspiracje, przemyślenia, sprawy techniczne, czym będziemy ogrzewać dom, jaką, z czego będziemy mieć wodę użytkową, jakie są plusy, minusy różnych rzeczy oraz będziemy wstawiać koszty poszczególnych etapów. Tak jak widać, mamy wizualizację, robiona jest w programie Casaplan. Widzimy tutaj rzut działki. Front działałki jest z długim podjazdem. Cały zamysł wybudowania tego domu był taki, by część salonu i taras była od strony południowej i doświetlała cały salon. Dlatego dom stoi po środku i dzieli działkę na dwie strefy. Mamy też wstępny plan ogrodu, przemyślany, gdzie co ma się znajdować. Będzie możliwe, że osobny film poświęcony zagospodarowaniu całej tej działki. Z tyłu tutaj znajduje się jeszcze garaż. Tu jest część garażowa, trzydzieści trzy metry kwadratowe, wybudowana na zgłoszenie. Dodatkowo jest tutaj wiata na, na, na auto i tu jeszcze jest zamysł taki, żeby dobudować jeszcze taki, takie pomieszczenie gospodarcze na kosiarki, rowery i tego typu rzeczy. Budynek to bryła prostokątu. Wymiary zewnętrzne budynku to jest szesnaście czterdzieści na dziesięć przecinek dziesięć metra.
Dach dwuspadowy, tak jak widać, kąt nachylenia dachu trzydzieści stopni. Jeśli chodzi o technologię budowy, to postawiliśmy na płytę fundamentową na X P S-ie dwadzieścia cztery centymetry bok, burty tak zwane, dwadzieścia centymetrów ocieplenia od spodu i dwadzieścia centymetrów betonu. Ściany są to elementy styropianowe z firmy Izodom dwa tysiące, Super King Block czterdzieści pięć centymetrów, dwadzieścia pięć centymetrów warstwa zewnętrzna, piętnaście centymetrów beton i pięć centymetrów od środka styropian. Jest to szalunek tracony. Współczynnik przenikania ciepła jest U zero przecinek dziesięć dla tej kształtki. Postawiliśmy na izodom ze względu na szybkość wykonywanych prac, to, że możemy to zrobić samemu przy pomocy jakichś nieskomplikowanych narzędzi. A drugie, co nas skłoniło do tej technologii, to że chcemy jak najbardziej energooszczędny dom wybudować. Może się uda niskoenergetyczny, może pasywny. Wiadomo, że nie zależy nam na jakichś tam certyfikatach i tak dalej, tylko żeby był tani w utrzymaniu. Widzimy, tak się tu prezentuje elewacja z każdej strony. Wejście będzie osobno dobudowane, nie będzie związane z bryłą budynku. Jeśli chodzi o dach, będą to wiązary. Na górze będzie wyznaczony stryszek przez całą długość budynku. Wymiary trzy metry szerokości, wysokość dwa dwadzieścia i w środku około piętnastu metrów. Przejdziemy może do środka. Tak jak wspomniałem, szesnaście czterdzieści na dziesięć dziesięć wymiary zewnętrzne budynku. Tutaj mamy wejście, korytarz osiem przecinek jedenaście metra. Po prawej widzimy pomieszczenie sześć przecinek sześćdziesiąt osiem metra. Jest to kotłownia. Następnie wchodzimy do salonu. Salon ma trzydzieści dziewięć i pół metra.
a kuchnia czternaście metrów. Planujemy zrobić wyspę sto dwadzieścia na sto dwadzieścia plus dodatkowo stół jadalniany mały przy kuchni. Przy kuchni znajduje się również spiżarnia dwa przecinek sześćdziesiąt cztery metra, ukryta za drzwiami w zabudowie kuchennej. Na wprost wejścia widzimy małą łazienkę z prysznicem dwa przecinek siedemdziesiąt pięć metra. Drugi korytarz około dziewięć i pół metra kwadratowego i na końcu mamy łazienkę dużą z wanną i prysznicem sześć przecinek dziewięćdziesiąt sześć metra. Po lewej od wejścia widzimy pomieszczenie siedem piętnaście, jest to pralnia. I zostały trzy pokoje, jeden większy sypialnia. Jeśli chodzi o salon, tak jak wspominałem na początku, zależało nam na doświetleniu tego miejsca i postanowiliśmy zrobić duże przeszklenia. Jest to okno pięciometrowe i wysokość tego okna jest dwa i pół metra. Będzie to H S przesuwany i po bokach będą dwa fiksy, czyli dzielony na trzy części. I dwa dodatkowe okna, tak zwane fiksy, dwa i pół na dwa i pół będą, żeby doświetlić tutaj od strony zachodniej cały salon z kuchnią. Jeśli chodzi o ogrzewanie budynku, to postawiliśmy na kable grzejne zatopione w wylewce, która będzie miała pięć centymetrów. Pod wylewką będzie znajdował się styropian podłogowy o grubości piętnastu centymetrów. Ciepłą wodę użytkową będziemy mieć z bojlera około dwustu litrów z grzałką elektryczną. Chyba że coś się zmieni do tego czasu, jakieś inne rozwiązanie znajdziemy. Zastanawiam się jeszcze nad zrobieniem paneli solarnych z glikolem, by wspomóc boiler w słoneczne dni. Tak jak widzimy, na projekcie nie ma w ogóle kominów. Jedyny komin, jaki potrzebujemy, to od kozy, który będzie znajdował się na zewnątrz budynku.
Z takich rzeczy jeszcze instalacyjnych to wentylację zrobimy mechaniczną z odzyskiem ciepła, czyli zastosujemy tutaj rekuperator i przy tym rekuperatorze zależy nam też na odzyskaniu wilgoci z powietrza. I myślę, że za jakiś czas zainstalujemy i fotowoltaikę. Choć zmieniające się przepisy nie wiadomo co nam przyniosą, ale myślę, że i tak będzie się opłacało ją założyć. Na koniec pokażę Wam jeszcze wymiary okien na wizualizacji. Można sobie zatrzymać film, żeby spojrzeć dokładnie. Oraz mamy jeszcze wizualizację środka. Tak na zakończenie możemy Wam pokazać, jak to mniej więcej będzie wyglądało. Oczywiście kolory różne to będą odbiegały od tego. No, tak to mniej więcej wygląda. Dziękuję bardzo i zapraszam na kolejne filmy. Trzymajcie kciuki, żeby się udało wybudować jak najszybciej domek. W następnym odcinku będzie płyta fundamentowa.